Dzień dobry, moi drodzy. Wyobraźcie sobie, że zatrudnili blondynkę przy malowaniu pasów na drodze. Ja wiem, że to trudno sobie wyobrazić, ale bardzo proszę. W pierwszym dniu namalowała piętnaście kilometrów pasów, a w drugim dniu trzy kilometry pasów, a w trzecim tylko jeden kilometr. W tym samym dniu wzywa ją szef i mówi: co się z panią dzieje? Coraz gorzej pani pracuje. Na co blondynka odpowiada: to nie ja gorzej pracuję, tylko że do wiadra z farbą mam coraz dalej. No właśnie, mi też przyszło ostatnio przemierzyć nieco większą ilość kilometrów. No to co? No, sięgam po audiobooka i w drogę. Nastrój taki sobie, więc sięgam po pewniaka. Jedna z książek Lee Childa, a mianowicie W tajnej służbie, czytana przez Andrzeja Hausnera. Główny bohater, Jack Reacher, jest już od paru lat na wojskowej emeryturze i jak to on snuje się po całych Stanach i od czasu do czasu trafia na jakąś sprawę do załatwienia. Kieruje się prostymi, tradycyjnymi zasadami moralnymi, nie jest obojętny na dziejącą się komuś krzywdę i niespecjalnie kogokolwiek się boi. Krótko mówiąc, facet szuka kłopotów. I tym razem wydaje się, że sprawy potoczą się utartym szlakiem, bo Reacher trafia na parę starszych muzyków, których chce wyrolować właściciel knajpy, w której występują. A jednak tym razem to kłopoty odnajdują Reachera. Bo w zasadzie sprawę z muzykami to ma już no, prawie załatwioną, gdy dociera do niego agentka Secret Service, niejaka Frolic, która całkiem niedawno została szefem ochrony wiceprezydenta elekta. A odszukuje go, bo kiedyś, przed laty, była dziewczyną starszego brata Reachera. Mało tego, on pracowała z tymże bratem i właśnie w trakcie jednej z takich rozmów zawodowych przed laty pojawia się wątek weryfikacji jakości pracy służb chroniących V I P-ów. Jak to zrobić? Starszy Reacher proponuje audyt zewnętrzny, a jako najlepszego wykonawcę oczywiście wskazuje właśnie swojego brata. Pomysł zostaje odłożony na półkę, ale po latach do niego Frolic wraca.
Mimo pewnych wahań, Reacher podejmuje się tego nietypowego zadania. Docenia Froelich za to, jak sprawnie go odnalazła i ogólnie za jej kompetencje. Nie bez znaczenia pozostaje jej dawny związek z bratem Reachera. Tym razem jednak od początku Jack Reacher postanawia nie działać w pojedynkę. Ściąga do pomocy Nigli, byłą sierżant ze specjalnej jednostki żandarmerii, którą kiedyś dowodził. Nigli to również wybitna specjalistka w swoim fachu, podobnie zresztą jak wszyscy ze sto dziesiątej specjalnej. Nic więc dziwnego, że w ciągu kilkudziesięciu godzin mieli trzy pewne okazje do zlikwidowania wiceprezydenta elekta. Naturalnie natychmiast pojawia się pytanie, czy w ogóle możliwe jest zapewnienie takiej osobie stuprocentowego bezpieczeństwa. Przecież ci ludzie muszą jednak spotykać się z innymi, brać udział w różnych uroczystościach czy innych wydarzeniach o, o dużym znaczeniu dla kraju i jego obywateli. Trudna sprawa. Okazuje się, że ten audyt to tylko wstęp. Bo zagrożenie nie jest tylko teoretyczne. Napięta atmosfera Secret Service jest spowodowana autentycznymi pogróżkami. Jeden z listów ląduje nawet w nocy na biurku szefa tej instytucji. Pojawia się podejrzenie, że to może być ktoś z Secret Service lub jakiś jej emerytowany pracownik. F B I jest wręcz o tym przekonana. Nie dopuszcza nawet innej myśli. W końcu szef Secret Service, niejaki Stuyvesant, decyduje się zatrudnić oboje żandarmów jako konsultantów i rozpoczyna się nieprawdopodobnie misterna rozgrywka, pełna emocji i błędnych tropów. Ale Reacher potrafi wyciągać wnioski z niepowodzeń i błędów długo. Nie był w stanie wskazać konkretnej osoby. Praktycznie niemal do samego końca. W wyobraźni jednak krystalizuje mu się postać domniemanego sprawcy, jego wizerunek. A właściwie dwóch sprawców, bo Reacher szybko dochodzi do wniosku, że zapewne jest ich właśnie dwóch i to dwóch fachowców, ale nie z Secret Service. Krok po kroku zawęża się krąg poszukiwań, ale też nieubłaganie zbliża się termin wykonania wyroku na wiceprezydencie elekcie. Oczywiście nie zdradzę żadnej tajemnicy, mówiąc, że w końcu Reacherowi udaje się dopaść złoczyńców. No po prostu tak musiało być. No, finał był co prawda bardzo dramatyczny, Ale no, Reacher jest urodzonym zwycięzcą. Za to między innymi tak lubię opowieści o Reacherze i, i za te jego ciągłe analizy, zarówno techniczne, jak i psychologiczne. Rozwałkować wszelkie możliwe opcje na czynniki pierwsze to jego modus operandi. A że przy okazji umie walczyć? Jakoś tak się złożyło. Pod koniec książki, kiedy to i owo zaczyna się krystalizować, pojawiają się poważne pytania. Pytanie o odpowiedzialność za czyny z przeszłości, choćby bardzo odległej, albo za bezczynność w ważnych chwilach. Odpowiedzialność za poniżenie innych ludzi, choćby nie byli krystalicznie porządni. Pytanie o to, jak mocno mogą wbić się w osobowość człowieka zadry z przeszłości, z dzieciństwa, z młodości i o to, jak wielki wpływ mogą one wywierać na postępowanie poszkodowanych nawet po wielu latach. Kłania się doktor Freud. Czasami szukamy wielkich, wzniosłych odpowiedzi, a to może być coś bardzo prozaicznego. Niejako na marginesie pojawia się też inny wątek. No niestety męskiego szowinizmu i buty facetów. Jak to możliwe, że kobieta zostaje szefem ochrony wiceprezydenta elekta? Akcja książki rozgrywa się pod koniec dwudziestego wieku, a nam przychodzi zmierzyć się z męskim szowinizmem w rzekomo cywilizowanym kraju, gdzie oficjalna poprawność polityczna doprowadza normalnego wprost człowieka do mdłości. Podsumowując, fajna, lekka lektura, nie pozbawiona jednak kilku ciekawych pytań o nasz współczesny świat. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.